Cześć, witam w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będę musiała mieć tak kamerę, bo muszę nagrać jego, a on naprawdę potrafi takie coś, że was po prostu zamuruje. Zobaczyłam to na własne te oczy, więc naprawdę to będzie zadziwiające. Sama się dziwiłam, więc zapraszam. Patrzcie, co on teraz zrobi. I będzie tak uciekać szybko. Uciekł pod moje łóżko. Tam siedzi. Chodź tu, chodź tu. Okej, więc pokażę wam to jeszcze raz. <laughs> No, chodź. Z tej strony. Zero. O! <laughs> Nie! <laughs> Znowu to uciekł. Ja ci tu dam. Ciekawe, co by było, jakby nie miał tam właśnie ucieczki. Trzeba będzie mu to czymś zatamować. Dobra. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z Leosiem. Jeśli wam się spodobało, to zachęcam do dania lajka, suba i komentarza, więc jeśli chcecie, to możecie zostawić to pod filmem. Więc oła. Zapraszam. No i pa!